Cześć, witam was w mojej nowej serii Let's Playa gry Portal 2. No to za wiele nie ma nic do roboty. Mogę wam pokazać ustawienia graficzne. To jest rozdzielczość 1280 na 960. Tak, nie. Grafika zaawansowane. Kursor wysuniemy. Efektów średnie. Szczegóły modeli tekstu wysoki. Tego nie wiem, co to jest nawet. O tym to 4 razy. Analyzing. Mi się to ustawiło automatycznie. A i jeśli chodzi o sterowanie, będę grywał na padzie. Jeszcze trochę dźwięk zmniejszymy, bo przedtem zagrałem trochę, a ja robiłem testy, jak no, żeby tam źle nie wypadło, żeby się potem nie zorientował, kiedy skończyłem już nagrywać. No to nie mamy za wiele do gadania, tylko zaczynamy. A to są moje stare save'y. Nieźle. Nie wiedziałem, przecież miałem formata kompa, to musiało mi się jakoś sformatować, chyba że zostało jeszcze.
Good morning. You have been in suspension for 50 days.
Jak mówiłem, będę grywał na padzie. Z Xboxa.
In compliance with state and federal regulations, all testing candidates in the Aperture Science Extended Relaxation Center must be revived periodically for a mandatory physical and mental wellness exercise.
Na czarny. Dobra. Widać, nawet źle nie łazi, to ujdzie to jakoś, ujdzie.
You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, look up at the ceiling.
W górę.
Good. You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, look down at the floor.
Chociaż mogę też grać na myszce, ale lepiej, wygodniej mi się gra na padzie.
Good. This completes the gymnastic portion of your mandatory physical and mental wellness exercise.
Te dialogi są tak toporyte.
There is a framed painting on the wall.
Nie no, ja nie wiem, to je układał.
Please go stand in front of it.
Nie chodzi o to, że są złe, tylko...
This is art.
No, takie dziwne jakieś.
You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, stare at the art.
Mam skoczyć?
You should now feel mentally reinvigorated. If you suspect staring at art has not provided the required intellectual sustenance, reflect briefly on this classical music.
No i właśnie o tym mówiłem, o żywieniu umysłowym. Ja nie wiedziałem, że coś takiego jest.
Good. Now please return to your bed.
Fajne wyrko, ogólnie fajny apartament taki jakby. Mikrofalówka, telewizor, jak na przyszłość to trochę taki nie powinien być. X śpi, no dobra, legamy się jak trzeba.
Good morning. You have been in suspension for 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9.
Dzień dobry. O,
This courtesy call is to
Hello?
coś jak to
inform you that all test
Anyone in there?
pozmieniało.
subjects should vacate the enrichment.
Ha! Ah!
O, Whitley!
Oh, God. You look good. Looking good, actually.
Siema, stary.
Are you okay? How are you? Don't answer that. I'm absolutely sure you're fine. There's plenty of time for you to recover.
To jest mój ulubiony bohater z gry.
Please prepare for emergency evacuation.
Stay calm. Stay calm.
Awaryjna ewakuacji, co on miał na myśli?
Prepare. That's all I'm saying. Prepare. It's all fine. All right? Don't move. I'm going to get us out of here. Oh, you might want to hang on to something.
Już to dawno, bardzo dawno nie grałem, więc mogę niektóre rzeczy nie pamiętać.
Word of advice. Up to you.
Na przykład tego, co się tu zaraz stanie. Ale sądząc po wstrząsach, to chyba domyślam się.
You all right down there? Can you hear me? Hello? Most test subjects do experience some cognitive deterioration after a few months in suspension.
Ło, ale mnie wystraszyłeś.
Now, you've been under for quite a lot longer, and it's not out of the question that you might have a very minor case of serious brain damage.
A, R, B,
But don't be alarmed, all right? Although if you do feel alarmed, try to hold on to that feeling, because that is the proper reaction to being told that you've got brain damage. Do you understand what I'm saying at all? Does any of this make any sense? Just tell me, just say yes.
A, move. Ja podskoczyłem.
Okay, what you're doing there is jumping.
O.
You just jumped.
To jest podskakiwanie, choćby tego nie wiedział nigdy.
But never mind. Say apple. Apple.
Powiedz jabłko. No dobra, ale znowu skoczyliśmy.
Okay, you know what? That's close enough. Just hold tight.
All reactor core safeguards are now non-functional.
O tak to może.
Please prepare for reactor core meltdown.
Łodup!
Okay, look, I wasn't going to mention this to you, but I'm in pretty hot water here.
Ja się wolę... Mogę tu spać? Nie, ja się tego wolę nie zbliżać.
How are you doing down there? You still holding on? The reserve power ran out, so of course the whole relaxation center stops waking up the bloody test subjects.
Moja chata poszła.
Hold on, this is a bit tricky. And of course, nobody tells me anything.
Się nie dziwię, że to trudne.
No, why should you tell me anything?
No, ja rozdób mnie.
Why should I be kept informed? You know, about the life functions of the 10,000 bloody test subjects I'm supposed to be in charge of. Why, it's close. Can you see? Am I going to make it through? Have I got enough space?
Kurna, ja wolę zdupiać.
Just gotta get through here. Okay, I just gotta concentrate. And whose fault do you think it's going to be when the management comes down here and finds 10,000 flipping vegetables?
Wow, on mnie to... Zanim ja tam dojdę, to mnie to rozwali.
All right, see, no, I hit that one.
Cia.
I hit that one.
Umie tym manewrować.
Okay, listen, we should get our story straight, all right? If anyone asks, and no one's going to ask, don't worry, but if anyone asks, tell them as far as you know, the last time you checked, everyone looked pretty much alive, all right?
Żywych, nie martwych. No, rzecz jasna.
Not dead. Okay, almost there. On the other side of that wall is one of the old testing tracks.
Wolę się odsunąć.
There's a piece of equipment in there that we're going to need to get out of here. I think this is a docking station. Get ready.
Aaaa!
Good news, that is not a docking station. So there's one mystery solved. I'm going to attempt a manual override on this wall. Could get a bit technical.
Siul.
Hold on.
Dup. Dziwię się, że jeszcze ten domek cały się nie rozdupił.
Almost there. Remember, you're looking for a gun that makes holes, not bullet holes. But don't worry, you'll figure it out. Seriously, do hold on this time.
Siul. Dobra, mam tu, pamiętam tyle, że mam tu zejść.
There we go.
A. O, kibelek, jak ładnie.
Hello, and again welcome to the Aperture Science Enrichment Center. We are currently experiencing technical difficulties due to circumstances of potentially apocalyptic significance beyond our control.
I radyjko.
However, thanks to emergency testing protocols, testing can continue. These pre-recorded messages will provide instructional and motivational support so that science can still be done, even in the event of environmental, social, economic, or structural collapse.
I jednak nie będę tak robił, bo pewnie no, kogoś może to wkurzać.
The portal will open and emergency testing will begin in 3, 2, 1.
Portalu? O, widziałem siebie. Proszę, łażę babką. O, tam jestem. A fajne ona ma buty takie. Otwieranie drzwi.
Cube and button-based testing remains an important tool for science, even in a dire emergency.
A. Podnieś. Puść.
If cube and button-based testing caused this emergency, don't worry.
O, proszę, drzwi się otwarły.
The odds of this happening twice are very slim. You have just passed through an Aperture Science Material Emancipation Grill, which vaporizes most Aperture Science equipment that touches it.
No dobra, no to mamy pierwsze, jak to nazwać? Nie wiem. No coś tam ze sobą. Potem będą te testy i...
If you feel liquid running down your neck, relax, lie on your back, and apply immediate pressure to your temples.
Pamiętam, że to było bardzo trudne. O, widać, rozwalone. Bardzo zadbali o to miejsce.
You are simply experiencing a rare reaction in which the material emancipation grill may have emancipated the ear tubes inside your head.
A, znowu te klocki. Dobra. A, portal. X aktywuj. Teraz mogłoby się trochę to zmienić. Chyba że tam też jest. Ja, tu też jest. Wszędzie aktywny i dopiero teraz. Ale jeszcze tego upuścić nie chcę. Ok. Upuść. Gitara.
Dobra, jeszcze jeden portal. Się dziwnie łazi trochę na tym padzie.
Good. Because of the technical difficulties we are currently experiencing, your test environment is unsupervised. Before re-entering a relaxation vault at the conclusion of testing, please take a moment to write down the results of your test. An Aperture Science Reintegration Associate will revive you for an interview when society has been rebuilt.
No tak nagramy to z 15-17 minut, to już skończymy ten materiał. Pierwszy odcinek Let's Playa Portal 2. <clears throat>
If the Earth is currently governed by a manner of animal king, sentient cloud, or other governing body that either refuses to or is incapable of
Chryste, jak mnie boli. Co to jest? A.
Listening to reason.
Dziwne. Właśnie o tym mówiłem. Portal jest tak ciekawie zrobiony, bardzo ciekawie. Wam powiem, tylko nie wiem, jak to uznać.
Hey, you made it!
Gdzie, co, jak. O!
There should be a portal device on that podium over there.
Weasley, znowu.
I can't see it though.
Działo portalowe, gdzie?
Maybe it fell off. Do you want to go and have a quick look?
Tu, nie, tutaj, nie wiem. Ła! Ciul! Przeżyłem?
Hello? Can you see the portal gun?
O dziwo przeżyłem.
Also, are you alive? That's important. Should have asked that first. I'm
Tutaj jest nasze kochane działko portalowe.
something. You're still alive, and I'm just going to wait for you up ahead. I'll wait 1 hour, then I'll come back, and assuming I can locate your dead body.
Fajne rysunki, graffiti. A to chyba z portala jedynki, bo ta jedyne ciasto, a ta trzyma działko portalowe.
Brilliant. See you in an hour, hopefully.
RT niebieski portal. Kaj to mam strzelić na te ściany. A. No dobra, gdzie teraz? Aha, tutaj. Idziemy sobie po jakimś biurze, a widać. Kurde, przyszłość taka, patrz, a jakie monitory i komputery ogólnie. Kto jeszcze ma dzisiaj taki monitor i taki komputer, który leży pionowo, poziomo. No, poziomo. <laughs> Sorry, pomyliło mi się.
Some emergency testing may require prolonged interaction with lethal military androids. Rest assured that all lethal military androids have been taught to read and provided with one copy of the Laws of Robotics to share.
Ale jestem mądry. No i jebniemy sobie tam portala. I gitara.
Good. If you feel that a lethal military android has not respected your rights as detailed in the Laws of Robotics, please note it on your self-reporting form.
A, broń mi się zatrzęsła, jak ten przeszedłem przez sąsiadkę, czy jakoś to się nazywa.
A future Aperture Science Entitlement Associate will initiate the appropriate grievance filing paperwork.
Działko się o ten ten. Ogień od portala się odbija od tego. Ciekawe, ciekawe.
Aperture laboratorie. Nie, nie zdążyłem tego przeczytać. Zwróciłem uwagę na coś innego.
This next test is very dangerous. To help you remain tranquil in the face of almost certain death, smooth jazz will be deployed in 3, 2, 1.
Dobra. Wiadomo już, o co chodzi. A, dobra, fajna muzyka. No ja chciałem posłuchać. Fajny jazz ogólnie. Czwarty test. Właśnie, test. To będzie nazywany tekst. Test. Kurna. Jakie tam mam? Aha, dobra, już rozumiem. Gdzie mogę to przestrzelić? Nie, ale ścianę to przestrzelę. Strzelimy se tam. Idziemy tu. Które pierwsze? Dobra, niech będzie te. Dobra, i znowu. Gdzie jest kolejne? A tutaj, co tam? Nie trzeba się wysilać umysłowo jak na razie.
Great work. Because this message is pre-recorded, any observations related to your performance are speculation on our part.
O.
Please disregard any undeserved compliments.
Aha. Dobra. Wszystko jasne. Otwieranie drzwi. Proszę bardzo. Jak pięknie. O, winda. Dobra, teraz to przeczytam. Aperture Laboratories. Laboratories, nie wiem, ja nie wiem, jak to się czyta. Tories, ries. Dobra, idziemy dalej.
If the Enrichment Center is currently being bombarded with fireballs, meteorites, or other objects from space, please avoid unsheltered testing areas wherever a lack of shelter from space debris does not appear to be a deliberate part of the test.
Za chwilę muszę skończyć ten materiał. Co tu mamy? Aha, mogę wpaść do jakiejś cieczy. A jak mam tędy przejść? Aha. Wszystko wiadomo. Dobra, no to... A to co to robi? A, to to rzuca. Czekaj, aha, tam. Dobra. Tu już mamy takie bardziej wysiłkowe zadanie. Tak. Teraz się trochę zamyśliłem.
Dobra, tam coś jest? Oczywiście. Dobra. A to jest tylko to jedno. Aha, bo możemy tutaj wejść teraz. Schody się otworzyły. Jak ładnie, proszę bardzo. Aha, i tu musimy... Idealnie. A to nawet trudne nie było.
Well done. The Enrichment Center reminds you that although circumstances may appear bleak, you are not alone.
Good job.
All Aperture Science personality constructs will remain functional in apocalyptic low-power
My sobie zapiszemy grę na szybko. Nowy zapis gry 8 marzec. Aha.
environments of as few as 1.1 volts.
No to co, my się już będziemy żegnać na chwilę obecną. Mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, dodawajcie do ulubionych. Ale bardzo was proszę o komentarze, czy mam coś zmienić tam u siebie na kanale na YouTube.
This next test applies the principles of momentum to movement through portals. If the laws of physics no longer apply in the future, God help you.
No to co? Do zobaczyska ludziska następnego odcinka. Cześć, na razie.